Zaczynamy od pobrania pliku I S O. Do tego celu musimy pobrać specjalny kreator z Microsoftu. Wszystko widzicie na ekranie, także nie ma tu czego za bardzo tłumaczyć. Pobieramy narzędzie. Ja już to mam pobrane, dlatego wybieram z listy. Następnie, jak widać, klikamy zaakceptuj. Czekamy, aż kreator sobie przygotuje tutaj składniki. Dalej zaznaczamy opcję utwórz nośnik instalacyjny. Klikamy dalej. Tutaj wybieramy język, wersję i tak dalej. Później wybieramy, czy ma być to dysk flash U S B, czy plik I S O do nagrania na płytę. Ja wybieram dysk flash U S B. Pendrive wpięty. Musi być minimum o wielkości ośmiu gigabajtów. Klikamy dalej. No i tutaj potwierdzamy, że wszystkie dane zostaną z pendrive'a skasowane. Ekran pobierania został celowo pominięty, bo nie ma tam potrzeby ingerencji jakiejkolwiek. Klikamy zakończ. No i nasz pendrive już jest gotowy do bootowania. To tak, wpinamy pendrive'a, bootujemy nasz komputer z dysku U S B i czekamy. Tutaj wybieramy język, klikamy dalej. Następnie zainstaluj teraz. Czekamy. Tutaj powinniśmy wpisać klucz produktu, ale ja nigdy tego nie robię. Zawsze klikam nie mam klucza produktu, wybieram tutaj wersję systemu i przechodzę do następnego kroku, bo jak kiedyś, e, z Windowsa siedem na przykład była aktualizacja do dziesiątki, to ten klucz wprowadzi się automatycznie po pierwszym uruchomieniu komputera. Tutaj akceptujemy postanowienia licencyjne. Dalej dajemy niestandardowo, bo nie robimy uaktualnienia. No i tutaj dowolność z partycjami. Ja sobie tworzę dwie partycje, nowe zupełnie. Można tylko sformatować dysk i zainstalować system. Ja tworzę dwie, dwie partycje podzielone na pół.
W zasadzie dysk podzielony całkowicie na pół. Wybieram partycję, na której chcę, żeby znajdował się system. Dodatkowo formatuję jeszcze tą drugą partycję, na której będę przechowywał dane i klikamy dalej. I tu już rozpoczyna się instalacja systemu. Niepotrzebna jest żadna ingerencja aż do kolejnego uruchomienia. Także widzimy się przy kolejnym uruchomieniu. Po ponownym uruchomieniu praktycznie wykonujemy to, co jesteśmy pytani. Tak więc wybieramy język, odpowiedni układ klawiatury, czy chcemy dodać drugi. Ja klikam pomiń, bo nie jest mi potrzebny drugi układ klawiatury. Łączymy się z siecią, jeżeli nie ma takiej możliwości, klikamy nie mam internetu. No tutaj mm, klikamy kontynuuj z ograniczoną konfiguracją. Po prostu dlatego, bo nie mamy internetu. Tu wpisujemy nazwę użytkownika, następnie hasło. Następnie personalizujemy dosłownie kolejne ustawienia. W zasadzie trzeba czytać to, co jest napisane na ekranie i zaznaczać odpowiednie dla siebie po prostu opcje. Ja to już robię praktycznie z automatu. No i mamy już w zasadzie w tej chwili gotowy system do instalacji sterowników, oprogramowania i tak dalej. W następnym filmie pokażę Wam, jak bardzo szybko i łatwo zainstalować wszystkie sterowniki ze swojego komputera czy tam laptopa. Także zapraszam.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.